Witam serdecznie na moim kanale Ania Wróży. Miło mi Was gościć dzisiaj czytania w ogrodzie. <laughs> Moi drodzy, postanowiłam Was zaprosić. Parę dni padało, dzisiaj piękne słońce. Postanowiłam zrobić te czytania w ogródku. Mam nadzieję, że te wszystkie odgłosy, które gdzieś tam będą dobiegały, nie będą Wam przeszkadzały przy moich czytaniach. Dzisiaj chciałam zaprosić na czytania majowe 2021 wszystkie znaki powietrzne. A więc będą to bliźniaki, wagi i wodniki. Moi drodzy, zaczynamy czytania od bliźniaków. Karty są oczywiście wcześniej rozłożone, oczyszczone. No i zaczynamy czytania. Maj 2021. Bliźniaki pokazały się w sferze domowej jako królowe denarów. Oczywiście, jeśli jesteś mężczyzną i słuchasz tego czytania, to oczywiście tutaj mam na myśli bardziej charakter, bardziej charakter tej karty, tak? Te zabarwienie tej karty. A więc powiem tak ogólnie. Jesteście osobami, które po prostu wiedzą, co mają, tak? Jest ten dom, jest ta rodzina, bądź majątek przy tej rodzinie, bądź dzieci, tak? Wszystko to, co dla Was stanowi wartość, bronicie, chcecie, dbacie o to, o bezpieczeństwo, wiecie, że co jest dla Was cenne i też po prostu sprawujecie taką właśnie pieczę nad Waszym domem, tak? I tutaj dodatkowo rozłożyłam karty, żeby jakieś jeszcze jakby wiadomości uzyskać szersze. No to na pewno tutaj bronicie, moi drodzy, zawsze swoich racji podczas załatwiania jakichś różnych spraw, czy urzędowych, czy walki z ludźmi, więc tutaj macie dogodną pozycję, dogodną sytuację, aby każdy atak odeprzeć. Macie też możliwość, moi drodzy, ruszania za swoimi pomysłami, a to wszystko po to, żeby zapewnić właśnie te bezpieczeństwo dla swojej rodziny, tą kontrolę nad sprawami materialnymi, tak? Jeśli bardziej Wam zależy tutaj na kwestiach materialnych, to jak najbardziej jesteście tutaj, zwracacie uwagę, aby to, co dla Was jest cenne, żeby nie utracić i będziecie tego strzec i pilnować.
Jeśli chodzi o kwestie zawodowe, moi drodzy, tutaj jesteście w energetyce takiego rozmarzenia, tak? Iluzji, myśli, macie różne pragnienia, nie jesteście zdecydowani, zastanawiacie się, macie dużo potrzeb, które by sprawiały Wam radość i tak widać takie, to wszystko w sferze marzeń się pokazuje. No a dlaczego? Dlatego, że pojawiła się tutaj karta gwiazdy, a więc jakaś szansa, jakaś możliwość, coś się pojawiło na horyzoncie w kwestii zawodowej i to wywołuje u Was teraz takie rozmarzenie, tak? No tutaj pamiętajcie, aby nie zostać tylko w tym stanie, żeby po prostu się nie rozmarzyć aż tak mocno. Na pewno trzeba tutaj szybko podjąć decyzję, wykorzystać tą nadchodzącą szansę i być zdecydowanym, bo tak naprawdę wszystkiego nie da się naraz zaspokoić, tak? To musicie o tym wiedzieć, tak? Dobrze, kwestie związkowe. Tu pokazaliście mi się w karcie kapłana, arcykapłana, a więc jesteście osobami bardzo uczciwymi, prawymi, podchodzicie do tych kwestii uczuciowych z tradycją, według zasad etyczno-moralnych, tak, religijnych, co niektórzy z Was. No i teraz tak, dla singli. Dla singli tutaj ja widzę równość w dawaniu i braniu, a więc widzę tu taką sytuację, że będąc singlami macie dobry okres, możecie się bawić, niektórzy z Was właśnie cieszycie się z tego stanu i tak naprawdę czas spędzacie na tej właśnie też zabawie, na cieszeniu się, na opijaniu. Uważacie, że jesteście osobami, które mają dużo do zaoferowania, dużo osiągnęliście, podobacie się innym i w związku z powyższym patrzycie na siebie w ten właśnie sposób i dajecie zazwyczaj tutaj w tych relacjach tyle, ile ktoś Wam daje, więc nie ma tutaj jakiejś sytuacji, że ktoś Was w jakiś sposób wykorzystuje, czy powiedziałabym, czy to Wy kogoś wykorzystujecie. Po prostu jest to karta takiej harmonii, balansu. Jeśli chodzi o sprawy związane w związkach małżeńskich czy partnerskich, no to tutaj, drogie bliźniaki, widzę, że będzie jakaś sytuacja pokazująca się w karcie diabła, a więc albo będą jakieś toksyczne sprawy, jakieś związki, jakieś uzależnienia, jakieś sytuacje, które no, pod kartą diabła nie ma nigdy nic dobrego. I tutaj, moi drodzy, będziecie się zastanawiać, czy wejść w to, czy zainwestować. Może tutaj też się wiązać z podjęciem jakiejś decyzji co do budowy domu, czy zakupu mieszkania, domu, czy jakiejś innej inwestycji, jakiejś sprawy, która da w waszym związku jakąś stabilność. Może być to decyzja związana z zawarciem związku małżeńskiego, może kolejny następny krok, który Ale raczej bym powiedziała, że to ma raczej związek z decyzją związaną z mieszkaniem, z domem, z jakąś inwestycją, która da stabilizację. No i tutaj właśnie będziecie się zastanawiać, tak, czy wejść w to, czy dalej nad tym pracować, bo tutaj karta diabła się pokazała. Tutaj jakieś takie uzależnienia toksyczne, może tu bardziej chodzi o jakiś kredyt, tak, bo karta diabła to też dla mnie czasami pokazują się właśnie korporacje, tak, banki, jakieś takie sytuacje. No i tutaj jest moment takiego zatrzymania, zastanawiania się, czy w to iść, czy dalej to w to brnąć. Na pewno będziecie podchodzili ze względu na to, że wy jesteście właśnie w karcie arcykapłana, więc tutaj z tradycją, z etyką moralną. To jest bardzo dla was to ważne. Dobrze, to jeśli chodzi o te sfery związane z wszystkimi osobami, które są w znaku bliźniąt. Teraz chciałam zaprosić wszystkie osoby, które są w znaku wagi, a więc maj dla Was 2021. Moi drodzy, jest tutaj w domu konflikt z matką bądź z żoną, z jakąś kobietą w każdym bądź razie, która podchodzi bardzo emocjonalnie, tak, do różnych spraw. Może grać Wam trochę na emocjach, bo robi to bardzo świetnie, moi drodzy. Jest tu konflikt. Jak on się, kochani, dla Was zakończy? No to zaraz, moi drodzy, spróbuję tutaj Wam wybrać jakąś kartę, żeby coś więcej na ten temat wiedzieć. Na pewno tu jest konflikt. Jest tutaj jakaś rywalizacja. No tak, tutaj, moi drodzy, konflikt też może dotyczyć, powiedziałabym, kobiety, która jest w waszym otoczeniu domowym, która jest po jakiejś rekonwalescencji, może jest chora, może potrzebuje rehabilitacji, więc konflikt to też może być związany nie tylko konflikt taki, że my się z kimś kłócimy, że mamy inne, odmienne zdanie, ale tu jakieś sprawy związane z jej rehabilitacją, z jej powrotem do zdrowia, tak? Tu jakieś sprawy są konfliktowe i trzeba będzie tutaj wiele spraw pozałatwiać, może wokół rodziny, może załatwienie jakiegoś domu później starości i tutaj będą jakieś kłótnie, przepychanki, może decyzja co do kierunku dalszej rehabilitacji, więc tego typu rzeczy tutaj pokazują się. Jest to też, no jest to na pewno jakiś konflikt związany ze zdrowiem tej kobiety, bądź z jej powrotem po jakiejś właśnie rehabilitacji, tak? W każdym razie konflikt związany z osobami, które wy, kochani, znacie, a więc wewnętrzny w rodzinie, tak?
Dobrze, teraz kwestie zawodowe. No i pokazaliście się tutaj w karcie Królowej Mieczy. Będziecie odcinać to, co do Was nie pasuje. A co tutaj nie pasuje? No tutaj jakieś, albo to jakieś korporacje, jakieś firmy, które w jakiś sposób Was uzależniają, bądź toksyczne osoby, toksyczne relacje handlowe, jakaś współpraca toksyczna. No i będziecie się zastanawiać, bądź miejsce pracy, które już jest dla Was toksyczne. I teraz wiecie, że tutaj dużo pracy może być, no i teraz będziecie się zastanawiać, tak, czy dalej wchodzić to, czy nie. Podejmiecie raczej decyzję, która będzie bliżej waszego serca i odetniecie to, co do was nie pasuje, bo Królowa Mieczy tylko przyjmuje to, co jest zgodne z jej intuicją, z jej sercem. To, co do niej nie pasuje, to na pewno tutaj widzę, nie tego nie weźmie, tak, na siebie. Więc tutaj jest jakiś moment też rozliczenia, tak? Dla niektórych z Was jest tu moment rozliczenia. Przyjdzie moment w kwestiach zawodowych. Może być to też ktoś z urzędu skarbowego, tak? Że zawezwie Was, abyście się rozliczyli z czegoś. No i tutaj jest sytuacja bardzo taka toksyczna, no i będziecie się zastanawiać, co dalej, tak? Bądź będzie to osoba, ktoś, nie wiem, może z jakiejś instytucji, tak, która zażąda, staracie się o jakiś kredyt, zażąda jakichś wyjaśnień, jakichś dokumentów. No i tutaj właśnie jest też, będziecie się zastanawiać nad tym, tak, bo tutaj jest jakieś takie zatrzymanie, taka karta zatrzymania wychodzi. Dobrze, teraz kwestie związane z waszymi uczuciami, moi drodzy. No, pokazaliście się, że w sytuacji jesteście takiej, że ciężkie czasy tutaj nadchodzą dla was. Będzie to sytuacja, która będzie wymagała przejścia przez przeprawy bym raczej powiedziała. I teraz dla singli. Dla singli ja tu widzę, że jesteście w jakiejś relacji, która chwilowo teraz się zatrzymała, ale jest to tylko i wyłącznie jakiś romans. Ja myślę, że tu chodzi o romans, że jesteście w takim układzie, że ta osoba bądź wy albo oboje nie możecie być tak naprawdę ujawnieni, więc może być to tylko i wyłącznie romans skrywany. Być może, że macie swoje rodziny i tu sytuacja ta zewnętrzna, te okoliczności zewnętrzne i ludzie wokół was nie sprzyjają, żebyście byli razem. I tutaj ta sytuacja właśnie w maju jest zawieszona, tak? Jest romans, ale on się na chwilę, na dłuższą chwilę tutaj zawiesi, tak? Ten kontakt będzie zawieszony. Też spojrzycie niektórzy z was inaczej na tą relację, tak?
Zobaczycie, że jest to tylko i wyłącznie romans, tutaj nie będzie nic więcej z tego. Być może, że jesteście z partnerem, który ma żonę czy męża, tak? Bądź to wy jesteście w takiej sytuacji. Ja raczej bym powiedziała, że to raczej wy jesteście w takiej sytuacji, weszliście w jakiś romans i tu jest sytuacja właśnie niezbyt taka komfortowa dla was. Jeśli chodzi o związki, drogie wagi, tutaj też będzie to czas dla Was przejścia niełatwego, dlatego że tutaj kładą się sprawy finansowe. Szczęście Waszej rodziny zależy właśnie tutaj też między innymi od tych kwestii finansowej. Na pewno tutaj właśnie jest tak, brak pieniędzy, z jakiegoś powodu jest jakieś takie zubożenie. Jest tutaj, powiedziałabym tak, jest rodzina, szczęśliwy dom, rodzina, dzieci, pełna rodzina, pełnia szczęścia. Dużo to kosztuje waszego wysiłku, dużo emocji, delikatności, powiedziałabym, w załatwianiu wiele spraw, żeby to wszystko zrównoważyć i żeby wyciszyć tą sytuację, uspokoić tą sytuację właśnie złą finansową. I dlatego tutaj pokazuje się mi, że to będzie czas dla Was w maju przejścia takiej przeprawy, tak? Przeprawy, może to będą też pieniądze z pochodzenia takiego, powiedziałabym, no niezbyt legalnego też, bądź jakieś sytuacje, okoliczności, które nie do końca będą sprzyjające dla Was w maju. I tutaj jest właśnie taki okres dla Was, ale nie martwcie się, bo jest tutaj karta siły, a więc Wy macie tą siłę w sobie, tą delikatność, nieagresywność i dacie tutaj radę. Dacie radę, tutaj uporacie się, bo karta szóstki mieczy mówi, że jest to przeprawa, a więc to jest tylko jakiś etap, okres przejścia przez te trudne wody na drugi brzeg. Także tu jest podjęcie właśnie takiej decyzji, że przepływamy, przeprawiamy się, tak, przez trudny okres. Dobrze, i to tyle, jeśli chodzi wagi o czytania dla Was na maj. Teraz zapraszam na czytania wszystkie osoby spod znaku wodnika i moi drodzy, tutaj maj pokazuje się wielka, wielka zmiana w Waszym domu. Niektórzy z Was będą się cieszyć z powodu przyjścia na świat dzidziusia, a więc przyjście dziecka, wspaniałego dziecka i związane z tym właśnie koło fortuny, więc wielka zmiana, obrót sytuacji. Dla niektórych z Was również w domu tutaj wielka radość z jakiegoś powodu, wielkie szczęście, bo to jest słońce, to jest spełnienie marzeń w Waszym domu, moi drodzy, i koło fortuny obraca się, tak? I wszystko się zmienia wspaniale w takiej właśnie tonacji tego słoneczka, tak?
To dla Was, bądź odwiedziny takiej osoby, tak? Bo to też tak może być. Dobrze, teraz kwestie zawodowe. No tutaj wyszła karta Wam dziewiątki denarów, a więc Wasze otoczenie, cała ta otoczka zawodowa, Wy się nie martwicie, jesteście osobami zaradnymi, które mają tą przestrzeń, jeśli chodzi o kwestie finansowe, zabezpieczoną. Także tutaj jesteście samowystarczalne. Tutaj ja nie widzę żadnych w ogóle, powiedziałabym, sytuacji, które by Wam nie sprzyjały. Wręcz przeciwnie, macie pieniądze, możecie tutaj ich używać, cieszycie się z tym, nic Wam nie brakuje, macie wszystko, tak? Także tutaj, jeśli chodzi o kwestie zawodowe, to też dziewiątka denarów mówi też o sobie, tak jak te denary, tak? Że już macie dużo osiągnięć na swoim koncie i możecie się tym cieszyć, tak? Macie ten komfort, to bezpieczeństwo, to zabezpieczenie, tak? Dobrze, teraz kwestie uczuciowe, wodniki. Tutaj bierzecie sprawy w swoje ręce, moi drodzy. Pojawia się jakiś horyzont dla Was, taki obiecujący. Zostawiacie coś z tyłu, za sobą i idziecie do przodu. I co tu się dzieje dla singli, a co tu się dzieje dla par? Otóż, drogie single, zawaliła się tutaj wieża dla Was i odzyskujecie siłę, emocje po tym ciężkim okresie i bierzecie jak ta kobieta lwa za paszczę i ujarzmiacie go, tak? Czyli walczycie ze swoimi demonami, ze swoimi jakimiś takimi przeżyciami i ponieważ jesteście w trójce buław, a więc bierzecie sprawy w swoje ręce, zostawiacie starą historię, być może tą właśnie wieżę i ruszacie do przodu, bo już coś tutaj w maju pokazuje się jakiś bardzo fajny horyzont dla Was. I dlatego jest widać, że bierzecie sprawy w swoje ręce. Być może jakaś decyzja o spotkaniu, o randce, tak? Tego typu rzeczach. Może z jakąś osobą spod znaku lwa. Z jakiś znak ognisty może być, tak? Więc tutaj widać, że po tej wieży idziecie do przodu. Natomiast co słychać u osób żyjących w związkach małżeńskich? Widać, bierzecie sprawy w swoje ręce. A dlaczego? No dlatego, że tak, coś Wam nie daje spokoju. Proszę bardzo.
Kwestie moralno-etyczne, tak? Jakiś powrót z przeszłości dawnego, może małżonka, może powrót znowu tej osoby, która do Was tutaj kiedyś byliście z nią w związku i tak naprawdę, słuchajcie, weźmiecie w maju sprawy w swoje ręce, bo jest tu powrót właśnie waszego partnera czy małżonka i troszeczkę w maju będziecie się zastanawiać, ta sytuacja nie będzie dawała wam spokoju, nie będziecie się zastanawiali, co tu zrobić, czy dobrze, czy nadal mam wchodzić w tą samą wodę, tak? Czy nadal dać mu szansę. I tutaj w maju zapada decyzja, tak? Myślę, że decyzja, zaraz zobaczymy, może jeszcze wyciągnę dla Was jedną kartę. Coś podejrzymy więcej dla Was. No, przeciwstawicie, ja myślę, że się przeciwstawicie tej osobie. Jednak będzie decyzja, że podejmiecie decyzję, że nie weźmiecie drugi raz tej samej osoby do siebie. Myślę, że będziecie mieli na tyle siły, że rozpoznacie tą osobę, tak jak na tej karcie, tak? Jest to karta siły. Po raz pierwszy dzisiaj prezentuję Wam kartę z innej talii. Nabyłam talię vice versa, która się charakteryzuje jakby dwoma obliczami, prawda? To jest taka typowa karta siły, natomiast druga jej strona jest zupełnie odwrotna. Ja ją odczytuję w ten sposób, że po waszej stronie jest siła i moc i rozpoznajecie tego diabła tutaj na karcie. Nie wiem, czy dobrze widać. Mam nadzieję, że dobrze. Jeśli nie dobrze, to powiem Wam, że jest tu właśnie kobieta, która ma siłę lwa i przeciwstawia się tutaj jakiemuś demonowi. Więc ja myślę, że powrót jest osoby z przeszłości, kwestie tutaj moralne, małżeństwa dalszego, etyki i to Wam nie będzie dawało spokoju, ale podejmujecie decyzję, tak? Wasza decyzja prawdopodobnie będzie, że uporacie się i powiecie nie, dziękuję, ja biorę, tak jak tutaj, buławę w swoje ręce, zostawiam przeszłość za sobą i idę do przodu, bo zupełnie nowe możliwości na mnie czekają. Także takie małe zawirowanie tutaj w miesiącu maju dla wodników się pojawi w związkach małżeńskich, partnerskich. W każdym razie dobra karta, mocno słoneczna, tak? Więc kochani, nie martwcie się, wszystko będzie dobrze. Dobrze, to tyle kochani. Dziękuję za uwagę. Dziękuję Wam wszystkim, a więc moim wodnikom, moim wagom i bliźniętom za wysłuchanie tego filmu. Mam nadzieję, że te nagrania w moim ogródku i te odgłosy nie przeszkadzały Wam w wysłuchaniu tego, co chciałam Wam dzisiaj przekazać na maj 2021. Oczywiście Zapraszam wszystkie osoby, są jeszcze wolne terminy na zamawianie czytań indywidualnych. Zapraszam, kontakt znajdziecie pod filmikiem i jeżeli filmy się Wam podobały, to moi drodzy, zapraszam do subskrybowania, do dawania każdej łapki w górę. Będzie mi bardzo, bardzo miło, moi drodzy. Życzę Wam wspaniałej majówki, wspaniałego, pachnącego maja. Bardzo lubię ten miesiąc i dlatego wszystkiego najlepszego, dużo słoneczka i mam nadzieję, że to, co było niekorzystne w tym czytaniu, to spełni się z jak najmniejszą ilością osób. Zapraszam do następnego razu. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Cześć!